Śniegi schodzą, dziury wschodzą, czyli jak co roku. Pamiętajcie, że zbliżając się do dziury macie dwie alternatywy. Pierwsza to ją ominąć, druga to w nią wjechać. No ale jak już w nią wjedziecie, wybierzecie tę drugą opcję, to bardzo możliwe, że coś się zepsuje. Nie traćcie głowy, nie oddalajcie się z miejsca, przede wszystkim sięgnijcie po telefon komórkowy. Sięgnijcie po telefon i zróbcie zdjęcie. Bardzo ładne zdjęcie dziury. Spróbujcie udokumentować jakoś to wydarzenie, żeby można było potem pokazać komuś, że to się stało w tym miejscu, że to uszkodzone koło to z powodu tej właśnie dziury i najlepiej wyciągnijcie telefon jeszcze raz. Halo? Policja? Dzień dobry. Mam taką sprawę, chciałbym prosić o interwencję. Ja wjechałem właśnie w dziurę. Tak, to jest poważna sprawa. Ta dziura powoduje zagrożenie. Właśnie sobie urwałem koło, proszę przyjechać i zrobić notatkę. A więc czekam na policję. Policja przyjedzie, zrobi notatkę. Następnie musimy ustalić, kto jest odpowiedzialny za tę dziurę, za tę drogę. Nie będzie to trudne. Wystarczy, jeśli pójdziecie do najbliższego urzędu gminy, dowiecie się, czy jest to właśnie urząd gminy, czy może jest to droga prywatna, może wojewódzka. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Bardzo często zdarza się, że zarządy dróg, na przykład miejskich, to jest bardzo popularne, ubezpieczają się od odpowiedzialności za tego typu wydarzenia. Więc tak naprawdę nie będziecie musieli dyskutować o wysokości odszkodowania z zarządcą. Nie będziecie się też musieli sądzić. Wystarczy, że pójdziecie do jego ubezpieczyciela i jego ubezpieczyciel z polisy OC po prostu ustali, ile wam się pieniędzy należy i wypłaci wam odszkodowanie. Nie odpuszczajcie. To nie jest duży problem. Czasami operacja potrwa pół dnia, czasami nawet krócej. A wiadomo, jedno koło kosztuje 1000 zł i więcej.